Zobaczcie, moi drodzy, jakie to jest piękne, zobaczcie. Przed chwilą jak byłem, przed chwilą jak robiłem dla was to zdjęcie z tego widoku, tak takiego jeszcze początkowego, to nie było tego widoku, tak, bo to się pojawiło przed chwilą, dosłownie przed momentem. A wiadomo, że ja z takich rzeczy robię filmy, tak robię widokowe filmiki, a skoro dawno nie było widokowego, tak zachód słońca, tak inny zachód, inna odsłona, tak inna perspektywa widoku, to mówię, muszę zrobić z takiej baśni, tak, bo widzicie baśń na niebie, nie? Ja mogę wam nawet przybliżyć tutaj, widzicie, nie? Tam jest właśnie, tam jest żółte, tutaj pomarańczowe, tutaj właśnie chmurki jeszcze w międzyczasie są. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, spektakularnie, normalnie jak z baśni, nie? Nie wiem, czy u was tak jest, nie wiem, czy u was jest, czy u ciebie tak jest, nie wiem, tak, możliwe, że tak, ale ja mam taki widok, że ja mam tutaj widok, bo ja tutaj też widzę, oczywiście, ale tutaj nie ma tego wrażenia, a tutaj to wrażenie jest, zobaczcie, jak to ładnie jest, nie? Zobaczcie. Bo posta macie z tym trochę widokiem, a teraz zamiast posta, tak, zamiast posta, żeby nie dawać, nie powtarzać posta, to robię filmik z tego widoku, tak, a widzicie, że jest piękny widok, naprawdę bardzo ładny, piękny, świetny i naprawdę chce się żyć przy takim pogodzie, bo zimno nie jest, bo to jest już pod, wiecie, jak podchodzi pod wiosnę, nie? No. I pod lato, nie? No, może dlatego, że mamy wiosnę, <laughs> ale mniejsza o to. A ja tu mówię o wiośnie oczywiście, moi drodzy, ale bo ja tu mam ogólnie mokre włosy, nie powinienem stać na dworzu, no ale jak chwilę będę stać, to nic mi się nie stanie. A ja chciałem z tego widoku wam zrobić filmik, bo to jest za fajne. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. No właśnie, zobaczcie. Tylko zobaczcie, jak to wygląda pięknie. Bo nie robi wrażenie z baśni. I szkoda, że to za chwilę zniknie, ale póki co to jest, więc trzeba się nacieszyć tym widokiem. Oczywiście paznokieć musi pajacować, nie? No właśnie. Ale zobaczcie, pięknie, nie? Piękne. No i to tyle, nie? No, zobaczcie, piękny widok, czego chcieć więcej, pięknie, pięknie, fajnie, super. Robi wrażenie. Można się zanurzyć w przestworza, nie? No.